Dobrze. Za chwilę zajmę się czyszczeniem i konserwacją. Zmierzymy eksponat i zobaczymy, jak dobrze się trzyma. To będzie bardzo delikatna operacja. Najpierw, najpierw może zdejmę tę pleksę tutaj. Okej. Będzie trzeba ją wyczyścić. I teraz mam eksponat na wierzchu. Chyba jest bardzo delikatny. Muszę być bardzo ostrożny. Na pierwszy rzut oka muszę zapisać tutaj sobie, jak to wygląda. Dobrze. Czyli wygląd nadal pozostaje taki sam jak przy poprzedniej. Jak, jak przy poprzednim sprawdzeniu. Dobrze, tak miało być dobrze. Zmiany. Brak zmian widocznych gołym okiem. Dobrze, wielkość. Brak zmian w wielkości gołym okiem. Dobrze. Eksponat nadal w perfekcyjnej kondycji. Hmm. Wydaje się, jakby zmienił pozycję. Muszę sprawdzić, czy ktoś ruszał ten eksponat. Ale wydaje mi się, że nie, to dosyć dziwne. Zapamiętałem go w innej pozycji za tą szybą pleksji. No cóż, warto zwrócić na to uwagę.
Dobrze. Miejsce, w którym eksponat się znajduje, pozostaje nadal czyste, bez śladów użytkowania bądź majsterkowania. Dobrze. Dokonam teraz dokładniejszych oględzin. Mhm. Dobrze. Jak to wygląda pod lupą? No cóż, nadal tutaj bez żadnych śladów jakichkolwiek uszkodzeń, co jest oczywiście bardzo dobrym, dobrą wiadomością. Bardzo stary jesteś, ty mój eksponacie. Cóż, minimum osiemset pięćdziesiąt lat. Bardzo ciekawe. Ciekawe, dobrze. Wygląda, jakby tutaj było w porządku, ale jeszcze sobie zerknę w ten sposób. Mm, dobrze. Brak jakichkolwiek widocznych uszkodzeń nawet pod lupą. Aczkolwiek zauważam coś niepokojącego. Bardzo delikatne rysy u podstawy. Tak jakby podstawa delikatnie przesuwała się w pudle. W związku z czym pojawiły się zadrapania na podstawie pudła. To bardzo dziwne, ponieważ eksponat przyniesiony tutaj siedem lat temu wcześniej nie wykazywał takich objawów. Coś... Nie chcę snuć tutaj żadnych teorii, ale no cóż, powstrzymam się jeszcze z tą opinią. Dobra. W porządku. Tak jak już mówiłem, delikatne ryski u podstawy pudła. Całe szczęście, jeśli chodzi o sam eksponat, nie ma on jakichś uszczerbków czy przebarwień lub jakichkolwiek uszkodzeń. To bardzo dobrze.
Delikatne rysy u podstawy pudełka, w którym eksponat się znajduje, co sugeruje, że eksponat był przesuwany. Jak? Będzie trzeba przejrzeć księgę pracowników, którzy zajmowali się czyszczeniem tego eksponatu. No dobrze. Przejdźmy do delikatnego czyszczenia. Bardzo dobrze. Teraz delikatnie, naprawdę delikatnie szur, szur, szur. Zbiorę jakiekolwiek cząsteczki, które mogłyby się tutaj pojawić. Bardzo piękny eksponat. Szkoda by było, gdyby cokolwiek się z nim stało, dlatego tak bardzo chciałem ja się tym zająć. Siu, siu, siu. Mhm. Siu, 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 siu. Dobrze. Przy czerwonym mhm. również brak jakichkolwiek uszkodzeń. Przy żółtym, cóż, sprawdźmy. Żółty lubi pokazywać nawet mikroskopijne zadrapania i uwaga, coś tutaj mamy. Naprawdę delikatny, delikatny uszczerbek u podstawy, czyli wynika to tak, jakby faktycznie eksponat uszkodził się przy przesuwaniu. Ojejku, jejku, co się tutaj stało?
E, niedobrze. Ktoś chyba maczał w tym palce. Bardzo skrupulatnie muszę to zapisać. Hmm. Dobrze. Bardzo mnie interesują te rysy tutaj, które są widoczne u podstawy. O, dobrze. Dokonam teraz pewnych pomiarów. Sprawdzimy, czy w jakikolwiek sposób zmieniły się wymiary eksponatu, no bo jeżeli się rusza, czy ktoś go rusza, to powinniśmy dostrzec jakieś zmiany. Natomiast cóż by tutaj powiedzieć? Porównuję sobie. Dobra. Sprawdźmy, jak to wygląda. Tutaj mamy trzynaście. Mhm. Bardzo dziwne. Wydaje mi się, że jedna z tych liczb była ostatnio inna. No cóż, zaraz sobie sprawdzimy. Hmm. Ciekawe. To były zdecydowanie inne liczby. Jak to się dzieje, że eksponat troszeczkę się zmniejszył? Zapiszę wymiary, które teraz tutaj mam. Coś jest tutaj chyba nie tak. Pytanie tylko co i dlaczego.
Hmm. Mam taką teorię, że ten eksponat żyje. Żyjesz? Jesteś prawdziwy? Halo, powiedz coś. Powiedz coś mi. Pozwól mi dokonać odkrycia wieku. Hmm. Dobra. Zrobię coś, czego być może nie powinienem, ale biorąc pod uwagę, że tutaj na dole znajduje się mikroskopijny uszczerbek, to w takim razie pobiorę jeszcze mniejszy uszczerbek i zbadam go w laboratorium. Także zacznijmy sobie, może tutaj sobie chwycę go. Teraz pytanie, jakby to zrobić, żeby to było bardzo delikatne. Delikatnie może sobie zeskrobię tutaj. Wezmę. O, jest kawałeczek. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobrze. Tak jak mówiłem, wezmę to do laboratorium. To jest bardzo dziwne. Muszę to utrzymać w tajemnicy. Koledzy pomyślą, że jestem szalony. Dobrze. Delikatnie. Mhm. Dobra. Mamy w ten sposób, ale jeszcze konserwowany, ale jeszcze za chwilkę cały popsikamy cię wodą całego. Jesteś niesamowitym eksponatem. Jak to się dzieje, że pojawiają się samoistnie uszczerbki i rysy na tobie albo wokół ciebie? Hmm. Istnieje pewna legenda związana z eksponatami tego typu. No ale to tylko legenda, to nie może być prawda. Hmm.
No cóż, dobrze, odhaczmy, co już mam zrobione. Inspekcja ogólna, inspekcja szczegółowa, opis, czyszczenie, konserwowanie. To jeszcze tutaj zrobimy ten jeden, ten. Pobranie próbki oczywiście nie ma w planach, ale ja to zrobiłem. Nie ukrywam, że chciałbym dokonać tutaj pewnego odkrycia na tobie właśnie, eksponacie ty mój. Ale zobaczymy, jak to się potoczy. Dobrze. Ostatnim krokiem jest delikatny oprysk specjalnym preparatem. Dobrze. Teraz zaczekamy, aż troszeczkę wyschnie. I mamy jedno miejsce, które musimy delikatnie, delikatnie przeczyścić. Naprawdę delikatnie. Uwaga, jeszcze chwilka. Jeszcze moment. Dobrze. Pozostała nam pleksa tutaj do nałożenia. Bardzo dziwne. Naprawdę ciągle mam wrażenie, że się na mnie patrzysz, oceniasz i żyjesz. No cóż, może coś w tym jest. Okej. I zakładamy. Bardzo dobrze, chociaż... Poczekaj, zdejmę jeszcze. Muszę dopasować, bo tutaj mam kawałek jeszcze takiego ubrudzonego. Dobrze. Bardzo dobrze. Okej. Dobra.
Dobra. Błyszczy, aż tego nie widać, tej pleksy bardzo dobrze. Jeszcze tylko szybkie pomiary z pleksą. Czy tutaj się coś zmieniło? Okej, dobra. No cóż, wszystko zrobione, eksponat wyczyszczony, zakonserwowany, obejrzany. Ruszyłeś się. Widziałem to. Eksponat wydaje się żyć i poruszać. Co tu się dzieje? Muszę przejrzeć księgi na temat tej legendy. Uciekam już. Wrócę do ciebie. Jesteś naprawdę tajemniczy. Co to może oznaczać?